Vlogmas dzień jedenasty. Cześć, dzień dobry! Dzisiaj u nas jest piątek, dzień bardzo pochmurny, ale zaczynamy tego nowego vloga. Ja przez ostatnie dwa dni byłam w pracy, stąd też nie pojawił się żaden film, ale uprzedzałam Was, że w tym roku niestety nie będzie pełnych dwudziestu czterech filmów, e, bo niestety muszę znikać w pracy i wtedy ciężko byłoby mi cokolwiek nagrać. Ale dzisiaj mam dzień wolny i mam w planach różne fajne aktywności, natomiast e, muszę chyba sobie przestać planować, bo jak tylko coś planuję, to zaraz ktoś te moje plany zmienia i ten dzień też miał troszeczkę inaczej wyglądać, ale yy, musimy najpierw coś załatwić. Natomiast myślę, że i tak będzie miło i przyjemnie i ten dzień będzie można zaliczyć do udanych. Ja dopijam właśnie herbatę, otworzymy sobie jeszcze kalendarze przed wyjściem i musimy szybciutko wyjść z domu. Tak jak mówiłam, mamy coś do załatwienia. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodoba. Jeżeli tak będzie, koniecznie zostawcie łapkę w górę, a tymczasem lecimy otwierać kalendarze. Jeszcze nigdy nie otwieraliśmy wspólnie tego kalendarza z Pure Beauty, więc może akurat dzisiaj to będzie ten dzień. Także tutaj mam kalendarz, tutaj jeszcze mój prezent mikołajkowy pod choinką leży, a tutaj są wszystkie prezenciki z tego kalendarza, także szukamy jedenastki. Bardzo podoba mi się ten system kalendarza, że to są faktycznie dwadzieścia cztery małe pakunki. I jeżeli na przykład macie właśnie już ubraną choinkę tak dosyć wcześnie, to fajnie można sobie tutaj wszystko poukładać i naprawdę przyjemnie się to otwiera. A tymczasem mam już jedenasty prezencik, także otwieramy. O, i zobaczcie, jakie mam świąteczne skarpety też. <laughs> Mamy jakąś tubkę. I dzisiaj w tym kalendarzu był krem do rąk o zapachu winogron. O kurczę, ten zapach może być naprawdę piękny. To na szybko jeszcze standardowo Rituals i szukamy jedenastego domku. Uuu, ale szybko dzisiaj znajduję wszystko. Otwieramy. I mamy nawilżający szampon. To jeszcze na szybciutko i proszę. To jest akurat jakaś malutka próbeczka. Nie lubię takich małych pojemności. Coś regenerującego, antyzanieczyszczeniowego do stosowania rano. Dzień dobry, Patryczku. Dzień dobry, się odpowiada.
Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry. No, zdziwiło mnie, zdziwiła mnie forma.
<laughs> Przywitanie. Jesteśmy już w samochodzie, jedziemy do naszego pierwszego celu.
A jedziemy już dokończyć to, o czym Wam kiedyś mówiłam, czyli nasze problemy mieszkaniowe. Jedziemy odebrać klucze od naszego byłego już wykonawcy, także mam nadzieję, że domkniemy już dzisiaj temat. A zajedziemy też na budowę, bo akurat tam tych kluczy potrzebują. I zobaczymy, co tam się zmienia, <laughs> czyli trochę wracamy do punktu wyjścia. Przeżyjmy to jeszcze raz, jakby to tak pięknie podsumować, nie? Tego się trzymajmy.
Hurry, hurry, mama's looking worried. Will the pie be ready in time? Papa's out getting a tree while my sister and me are writing verses and rhymes. Soon,
Dojechaliśmy już na miejsce w takie trochę sentymentalne regiony dla mnie. Aktualnie patrzę na moją e, byłą już na szczęście <laughs> uczelnię. E, no, dużo się tu zmienia, ale jedna rzecz się nie zmieniła. Ta ulica jest na maksa przesrana pod względem parkowania, dlatego ja zostałam w samochodzie. No bo stoimy, tak powiedziałabym, na wpół legalnie, <laughs> ale tutaj po prostu nie da się inaczej. Ciężka to jest ulica, ale dobrze, Patryk już poszedł, a ja tutaj czekam i pilnuję, jakby ktoś przypadkiem chciał wyjechać sobie z któregoś miejsca, to zawsze mogę zareagować. Pokażę wam tę uczelnię. O, zobaczcie, aktualnie znajdujemy się na ulicy Łódzkiej i właśnie tutaj chodziłam na studia. Tam jest też plac budowy, co również utrudnia <laughs> tutaj ruch. A widziałam, że już Patryk wraca. O, widzicie? Biegnie. Chyba się udało. Klucze odzyskane. Jedziemy dalej.
same as every year. Everyone wants home.
Dojechaliśmy już do mieszkania, także idziemy skontrolować pracę nowej ekipy. I coś mówiłam o tych planach rano. Tak, nic nie idzie po mojej myśli, po prostu nic zupełnie. E, to miejsce, w które chciałam pojechać i was zabrać, zmieniło swoje godziny otwarcia i dni otwarcia. Dzisiaj nie można tam pojechać. Kurtyna. Jesteśmy pod mieszkaniem, ale jest zamknięte i nie mamy kluczy. Ale słychać tam muzyczkę i tam lecą świąteczne piosenki. Słyszycie to?
Czy my tu nie mamy żadnego dzwonka? Bo oni nie słyszą.
Chyba wymontowali panowie. Już słuchajcie, kocham tych panów.
Dzień dobry, ja tu stoję pod drzwiami, pod mieszkaniem, panu klucze przyniosłem. Dobra, dobra, <laughs> już czekam.
I co?
No już idzie.
Słuchajcie tego. Szanuję to. Świąteczna muzyka na budowie. <laughs> Pięknie, fajnie, fajny klimat. <laughs> Także zaczynamy pracę. Tutaj już nam panowie wszystko pościągali to, co było źle zrobione, a jest tego złego niestety bardzo dużo, ale powiem wam, że pomimo tego, że wszystko jest znowu rozwalone, to wygląda to już lepiej. Dopiero widać, jak pewne rzeczy zostały źle zrobione. Sztukaterie na przykład <clears throat> źle położone. Tutaj zobaczcie, tak samo wszystko zerwane. Ale mamy już podłogę zabezpieczoną, tak jak powinno być. Także będzie pięknie. Tutaj zobaczcie, tapeta już przyjechała. Także tutaj taki sneak peek tego, co będzie. Tu wam pokażę jeszcze łazienka do wymiany.
Pokazuję wam to, co zrobił. Jestem, jestem.
Jakby wróciliśmy do punktu wyjścia, ale tak jak mówię, jesteśmy bardzo zadowoleni.
No wiesz co, zaraz sobie pogadamy, jeżeli masz chwilę. Natomiast no, to tutaj odkrył no.
Jesteśmy bardzo, bardzo zadowoleni z tego, jak to wszystko teraz wygląda. Może to być dziwne, ale naprawdę w końcu zmierzamy do dobrego.
No tak, kafelkami.
Ale to jak to jest wszystko zniszczone, to się nie mieści w głowie po prostu.
To zobacz, co oni pod wanną zostawili, gruz.
Zobaczcie, jak tutaj płytki pan nam tłumaczył, że w ogóle nie były dobrze zaczepione. Tutaj e, podobno nie były dopchnięte, więc to by prędzej czy później pewnie spadło.
I tam z tyłu gruz leży pod wanną i oni tak to zostawili.
Co ty mówisz?
Tak.
Patrzcie na to. I to jest oczyszczona praca, nie? To wszystko jest, jest po prostu tak źle zrobione. Ale dobra. To zobaczcie, jakie płytki poniszczone. To już nie pierwszy raz one były skuwane, także naprawdę to, co my tu przeżyliśmy, to koszmar. A naj, najbardziej szkoda jest tych płytek. To są takie piękne płytki. Robimy też zdjęcia tego, jak to zostało wszystko źle pomontowane, żeby mieć kolejne, no nie wiem co już nawet, dowody. Strasznie się na to patrzy. Tak, włączam to nagrywanie i zastanawiam się, co ja w ogóle chcę wam <laughs> powiedzieć. Zupełnie inaczej miało dzisiaj być, ale powiem wam, że kamień spadł nam z serca. W ogóle jak mnie pan pięknie oświetla tutaj z tyłu stojący w takie paski. Ach, może się... Nie, to nic nie da. Nieważne. Chciałam tylko powiedzieć, że kamień spadł nam z serca, jak widzieliśmy dzisiejszy stan na naszej budowie. Nie, Patryk?
No, to już nie budowa, to wykończeniówka.
No, no ja to tak nazywam potocznie budową. E, no i co myślisz?
Myślę, że kultura pracy sięga dużo wyżej w tym wypadku, natomiast czasu nam nikt nie wróci.
Największym problemem jest to, że po prostu my już od co najmniej dwóch miesięcy powinniśmy tam mieszkać. Nie mieszkamy, nerwów było ogrom, straconego czasu, pieniędzy, wszystkiego.
Ale, ale teraz już jest dobrze. A teraz podjedziemy sobie na chwilę do hali Koszyki. Tam dawno nie byliśmy. Zobaczymy, czy w ogóle są jakieś świąteczne dekoracje. Może coś zjemy i zobaczymy, co dalej. Ale słuchajcie, no gdziekolwiek dojechać, to jest naprawdę duży problem. Teraz w tym okresie przedświątecznym korki są tak ogromne, że większość czasu to się spędza tylko w korkach, co?
Patrz teraz. Patrz, patrz, patrz. Zobacz. Tylko trochę się pobrudziła kamera, ale mogę ludzi obserwować.
Na co mam patrzeć? Aha, no super.
E, mleczna trochę.
Ale bajer.
A very Merry Christmas we'll have this year. Very Merry Christmas without all tears. Every night, every day is a happy holiday. A very Merry Christmas to you. Oh, very Merry Christmas we'll have this year.
Przyszliśmy coś zjeść i powiem wam, że zawiodłam się na <laughs> hali Koszyki. Myślałam, że będą ładne dekoracje świąteczne, a nie ma po prostu zupełnie nic, oprócz kilku światełek i jednej choinki. Także lipa i dalej ciąg dalszy niepowodzeń dnia dzisiejszego i w top. Przyszliśmy do Jeffsa, już zamówiliśmy. Będziemy pyszne rzeczy jeść, co?
Tak.
Mam nadzieję, że będzie pysznie. Jesteśmy już trochę głodni.
Jeżeli chodzi o tę knajpę, to musimy mieć nadzieję, tak.
Ej, żeberka mają dobre, ja właśnie po to przyszłam tutaj. Chodziły na mnie od roku chyba już, także będziemy jeść.
Merry Christmas I keep so near. Every light, every song, every friend that comes along. A very Merry Christmas to you. Mm-hmm.
Przyjechaliśmy do Galerii Młociny po jedzonku. Oj, powiem wam, że najedliśmy się. Było pyszne. A teraz shopping.
Oh, la da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. 'Cause I missed you so I'm letting go of everything but you. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang By the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories.
Zobaczcie, znalazłam idealny sweter świąteczny i oczywiście nie ma mojego rozmiaru, jest tylko X L. Piękny. Wróciliśmy już do domu i tak naprawdę chciałam kupić sobie jakiś świąteczny sweter. Schodziliśmy wszystkie sklepy i jakoś tak nic nie mogłam znaleźć, a jak już coś znalazłam,
I kupiłam sobie wszystko poza świątecznym swetrem.
<laughs> trochę tak. Więc chodziłam, chodziłam, a jak już znalazłam, to nie było mojego rozmiaru. Także dzisiaj tylko Primark, ale za to kupiłam kilka fajnych rzeczy. Kupiłam dwie piżamki, trochę Wam pokazałam w przymierzalni. To jest pierwsza z nich, nie mogłam się powstrzymać, bo ona jest wykonana z takiego przemiłego <laughs> materiału. Także tutaj jest taka biała bluzeczka z napisem i do tego są takie gadki w paski. I to jest druga piżamka z takimi trzema Mikołajami, Santa Squad i mamy tutaj bluzeczkę z długim rękawem i też takie spodnie w paski. Chciałam taką cieplejszą piżamę, bo <laughs> chłodno mi jest, więc coś takiego z długim rękawem bardzo fajne. Wzięłam też sobie zestaw takich trzech spineczek, klamerek do włosów, bo moje są już w stanie tragicznym, dlatego wzięłam sobie coś takiego nowego. I wzięłam też dwie takie przepiękne ozdoby na choinkę, one były po dziesięć złotych. I tutaj mamy Let It Snow, taki napis jakby skrablowy i taką materiałową mm, gwiazdeczkę. Także bardzo ładne i zaraz to zawieszę na choinkę. Patryk już żąda spokoju na dzień dzisiejszy, <laughs> także nie pozostaje mi nic innego jak wyłączyć aparat. Zresztą muszę już siadać do montażu tego filmu. E, no nie tak miał wyglądać ten dzień. Miałam naprawdę fajne atrakcje zaplanowane, ale nie wiem, no mm, gapa ze mnie chyba po prostu. E, mogłam to sprawdzić wcześniej, ale nie pomyślałam, że coś się mogło zmienić. Nieważne. Natomiast mam nadzieję, że tak czy inaczej miło spędziliście z nami czas. E, Ja, kiedy to oglądacie, jestem w pracy i mam weekend pracujący, także filmu jutro nie będzie niestety. E, Ale jak tylko będę mogła i będę miała wolne, to nagram kolejny odcinek. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeżeli tak było, zostawcie łapkę w górę. Życzcie mi miłego dnia w pracy, przyda mi się. Nie chce mi się strasznie, ale dobra, siadam do montażu. Wykrzesam z siebie jeszcze energię na ten weekend w pracy i będzie dobrze. E, trzymajcie się do następnego filmu. Buziaki. Pa!